Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu PEPCO. I przy samym wejściu mam przepiękną kolekcję zimowych sweterków. No popatrzcie na ten, czyż nie jest cudowny? Kosztuje tylko 30 zł i jest to sweterek na dziewczynkę. Kochani, oprócz sweterków w PEPCO pojawiły się ciekawe nowości. Mam dla Was świecące laseczki cukrowe. Mamy też nową podłużną paterkę drewniano-ceramiczną, a na koniec zostawiłam Wam hit TikToka, na który już jakiś czas temu czekałam. Więc oglądajcie do końca. A jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, a wtedy nie ominie Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. I tutaj, kochani, mamy sweterek dla chłopczyka za 40 zł, bardzo fajny wzór. Ale kochani, nie mamy tylko sweterków dla dzieci, ponieważ pojawiły się też sweterki dla dorosłych. I ten jest prześliczny, kosztuje 50 zł i najmniejszy rozmiar mamy tutaj S, największy podwójną XL. I kochani, ja sobie go dzisiaj wzięłam, bo po prostu zakochałam się w tym sweterku. Mamy też sweterki dla panów i dla panów mamy dwie wersje. Pierwsza to jest z takim reniferkiem <laughs> z okularami, też ładnie wygląda, kosztuje 50 zł i tutaj też największy rozmiar mamy podwójną XL. Ale bardziej spodobał mi się ten drugi wzór, jest granatowy i ten wzięłam dla mojego Krzyśka, kosztuje również 50 zł i też największy rozmiar mamy tutaj podwójną XL. Kochani, teraz mam dla Was hit tych świąt. W PEPCO pojawiły się świecące laseczki cukrowe z przeznaczeniem na dwór. Mają ciepłe światło, kosztują 30 zł i w zestawie mamy 3 sztuki. No, wyglądają cudownie. Jeśli chodzi o rozmiar, no to laseczka ma 62 cm, ale tutaj jeszcze jest wliczone 12 cm tego szpikulca, który wbijamy w ziemię, więc sama laseczka ma około pół metra. Są na baterię i są połączone kablem. No, wyglądają cudownie, wprawdzie są z przeznaczeniem na dwór, ale wydaje mi się, że te szpikulce możecie sobie odkręcić albo wbić na przykład w doniczkę i postawić sobie je w domu. Tutaj mam kolejną perełkę, tym razem jest to taka podłużna paterka. Ona jest z tej kolekcji ceramiczno-drewnianej. No popatrzcie, jak cudownie wygląda i kosztuje 50 zł.
Znalazłam też lampion w kształcie gwiazdki, kosztuje 15 zł, rozmiar mamy tutaj 45 cm i ona jest złota, obsypana brokatem. Wygląda prześlicznie i kosztuje 15 zł. Kochani, dzisiaj u mnie w PEPCO było tak gorąco, że ja sobie ściągnęłam kurtkę i dałam do tego wózeczka, bo powiem Wam, że nie chciałam się zgrzać, zwłaszcza że na dworze było bardzo zimno. No ale idziemy na półeczki i kochani, mamy kolejną świeczkę, tym razem w szkle, mamy tutaj jeszcze takie ozdoby i ona kosztuje 15 zł. Kochani, mam dla Was kolejny hit. W PEPCO pojawiła się cynamonowa świeczka, jest w szkle, z korkową przykrywką, jest sojowa, kosztuje 35 zł i tutaj zamiast takich zwykłych gnotów mamy te drewienka. Jeśli chodzi o zapach, to jest troszeczkę słodka, ale jest bardzo wyczuwalny cynamon. No powiem Wam, jedna z lepszych cynamonowych świeczek, jak nie najlepsza. Druga świeczka, która też bardzo mi się podoba w PEPCO, w ogóle już Wam ją kiedyś pokazywałam i u mnie została ostatnia. Mamy tutaj zapach czarnej czekolady, też jest w szkle i wydaje mi się, że ta czekoladowa i ta cynamonowa to są najlepsze świąteczne świeczki, jakie do tej pory mieliśmy ze wszystkich sklepów. W PEPCO pojawiły się też sztuczne gwiazdy betlejemskie i są naprawdę bardzo ładnie wykonane, prześliczny czerwony kolor, kosztują 35 zł, są też w takiej czerwonej doniczce, bardzo miłe w dotyku, taki a la zamsz, no hit. Na poduszkach też znalazłam jedną perełkę. Mamy taką złotą poduszkę w paseczki, kosztuje tylko 17 zł i idealnie będzie pasowała do świątecznego wystroju. Na ramkach znalazłam też dwie perełki. No popatrzcie na to, mamy taką diamentową ramkę za 15 zł. No przepięknie się mieni i idealnie nada się na prezent.
Na ozdobach znalazłam też bardzo fajne laseczki cukrowe. Kosztują tylko 10 zł i mamy tutaj 6 sztuk. Bardzo ładnie wyglądają i mieliśmy jeszcze do wyboru srebrne. Pojawiły się też bardzo ładne zestawy takich malutkich bombek. Kosztują tylko 10 zł i mamy tutaj aż 32 sztuki. Jest też kilka kolorów do wyboru, bo były różowe, fioletowe, białe, a tam z tyłu jeszcze widziałam nawet czerwone. Kochani, czasami warto się schylić, bo popatrzcie, co mi się tu ukryło. Mamy lampki, które są hitem TikToka, kosztują tylko 15 zł i mamy tutaj szklane buteleczki z korkiem i w środku mamy choineczki i w środku są też lampki. No świetnie to wygląda, kosztuje tylko 15 zł i w tym zestawie mamy 10 buteleczek. No wyglądają naprawdę prześlicznie. Znalazłam też fajny zestaw takich muchomorków. Bardzo ładnie wyglądają, kosztują 15 zł i mamy tutaj 6 sztuk. A na koniec mam dla Was lampki w kształcie reniferka. Kosztują 8 zł i mamy tutaj 10 reniferków. Były otwarte, więc przy okazji Wam pokażę, jak one wyglądają. No hit i tylko 8 zł. Na tym zakończymy ten przegląd, więc bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej. Życzę Wam miłego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia w kolejnym odcinku.